Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Chris i dzisiaj przygotuję dla Was koktajl Whisky Sour. Jest to mega fajna, oryginalna i orzeźwiająca kompozycja, która idealnie sprawdzi się na Waszej imprezie. Dzisiejszy materiał powstał przy współpracy z marką 2KC. Jeżeli rozmawiamy o alkoholu, musimy również wspomnieć o jego następstwach. Mówię tu oczywiście o syndromie dnia poprzedniego, czyli o tak zwanym kacu. Produkt 2KC posiada takie składniki jak wyciąg z opuncji figowej, witaminę C czy też glukozę. Powodują one zmniejszenie uczucia zmęczenia oraz znużenia, ale również wspomagają układ odpornościowy oraz nerwowy. Whisky Sour, który za chwileczkę dla Was przygotuję, jest prostym połączeniem alkoholu bazowego, czyli whisky, soku z cytryny, syropu cukrowego i opcjonalnie białka jajka oraz angostury. Już za chwileczkę pokażę Wam, jak to zrobić. Dzisiejszy koktajl przygotujemy w niskiej szklance, którą wypełniamy lodem. A technika, którą przygotujemy dzisiejszy koktajl, to szejkowanie. Więc bierzemy nasz shaker i również wypełniamy go lodem. Jeżeli w swoim domu nie posiadacie profesjonalnego shakera, możecie do tego użyć zwykłego słoika z zakrętką. Do shakera wlewamy kolejno nasze składniki. Pierwszy z nich to 40 ml whisky. Jeżeli nie macie w domu profesjonalnego jiggera, czyli miarki barmańskiej, możecie posłużyć się kieliszkiem do wódki. Kolejny składnik sok z cytryny, którego wlewamy 20 ml. Następnie dodajemy syropu cukrowego, aby nasz koktajl był słodszy. Jeżeli zastanawiacie się, jak zrobić syrop cukrowy, to w opisie tego filmu znajdziecie recepturę, jak go przyrządzić. Kolejnym opcjonalnym składnikiem jest białko jajka. Białko wygładza nam smak koktajlu i powoduje fajną piankę, która znajduje się u góry naszego koktajlu.
Jako kolejny składnik dodamy angustury. Angustura jest bittersem, który nadaje nam fajnego, ziołowego aromatu oraz delikatnego smaku.
I was born up in the mountains,
Gdy wszystkie składniki znajdują się już w naszym shakerze, możemy przejść do miksowania.
I was born up in the mountains, raised by an old grizzly bear. I was fed by Mother Nature.
Ze względu na to, że w naszym koktajlu znajduje się białko jajka, na początku wstrząsaliśmy przez około 15-20 sekund wszystkie składniki wraz z lodem. Następnie zrobimy wstrząsanie bez lodu, aby dobrze ubić pianę. Następnym krokiem jest odcedzenie koktajlu
Sunlight and the moon, she called me to sleep.
i rozpoczynamy ubijanie naszego koktajlu bez lodu. Gdy koktajl jest już wymieszany, wyrzucamy lód z naszej szklanki, która została wcześniej schłodzona. Nasypujemy świeżego lodu i przelewamy nasz koktajl na lód. Tak przyrządzone whisky sour dekorujemy skórką z pomarańczy, która nada nam fantastycznego aromatu.
I learned that for surviving, some blood surely
Koktajl jest gotowy. Tak przygotowany whisky sour będzie idealną kompozycją na różnego rodzaju imprezy. Pamiętajcie o tym, żeby pić oryginalnie i odpowiedzialnie, a jeżeli następnego dnia przydarzy Wam się kac, to produkty marki 2KC pomogą Wam z nim wygrać. Dajcie znać w komentarzu, jak smakuje Wasze whisky sour i pamiętajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał, ponieważ już niebawem pojawią się kolejne wideo z kolejnymi recepturami koktajli. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Do zobaczenia przy barze.